O, jakiś S M S przyszedł. Klocki lewo. Hmm, lewo? Pewnie jakaś literówka. Napisałem. Już dziś weź udział w super loterii i wygraj klocki Minecraft. Kto tak pisze Minecraft? Najazd złosadników. A nie złosadników? Aby wziąć udział w losowaniu, odpowiedz na tego S M S a podając imię, nazwisko, numer telefonu i adres korespondencyjny. Powodzenia! Okej, bardzo lubię klocki Minecraft, a tego zestawu mi akurat brakuje, więc wezmę udział. Mikołaj Adamczyk. Numer telefonu dwa trzy cztery siedem sześć pięć osiem dziewięć jeden. I adres ulica Długa osiemdziesiąt osiem. Wygrałem już wiele konkursów. Ciekawe, czy uda mi się tym razem. Gratulacje, wygrałeś klocki Minecraft. Najazd złosadników. Kurier pojawi się wkrótce. Hurra! Już nie mogę się doczekać, aż kurier przybędzie.
Tu firma kurierska D L H. Niestety nie zastaliśmy cię w domu, abyśmy ponownie mogli dostarczyć twoją paczkę. Zapłać jeden złoty przez blik, korzystając z linka. Hehe, następny złowiony.
Tu firma kurierska D L H. Hm. Niestety nie zastaliśmy cię w domu. No przecież cały dzień byłem w szkole. O nie, moje klocki. Abyśmy ponownie mogli dostarczyć twoją paczkę, zapłać jedną złotówkę przez blik, korzystając z linka. Jestem po kieszonkowym, a złotówka to przecież nie jest tak dużo. Nic nie wiem rodzicom o tej loterii. Będą ze mnie dumni, jak się dowiedzą, że jestem taki samodzielny. Klikamy w linka.
Co? Tysiąc złotych? Przecież miała być złotówka. Dobrze, że zauważyłem. To chyba jakieś oszustwo. Stąd te wszystkie błędy w każdym es em esie. Tylko mój refleks i spostrzegawczość uchroniły mnie przy od straty tysiąca złotych. Ta krótka scenka pokazuje, jak łatwo można zostać oszukanym w internecie. O mało nie straciłem całych swoich oszczędności. Tak samo jak musimy dbać o nasze zdrowie i bezpieczeństwo w życiu codziennym, na przykład zakładając szalik i czapkę, wybierając zdrowe produkty do jedzenia lub zachować się odpowiednio na przejściach dla pieszych, tak samo musimy pamiętać o bezpieczeństwie w sieci. Dlatego też nigdy nie odpisuj na es em esy wysłane z nieznanego numeru, nie wchodź w żadne wysłane linki oraz nigdy nie podawaj swoich danych, a wszystkie aktywności konsultuj z osobą dorosłą. W przeciwnym razie możesz zostać oskubany ze wszystkich swoich oszczędności. Znacznie bezpieczniej jest brać udział w konkursach organizowanych przez szkołę. Pamiętajcie o bezpieczeństwie w sieci!